Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na vloga. Miałam od samego rana jakiś taki dobry humor i pomyślałam sobie, że tak, to jest ten dzień, żeby vlogować, więc zapraszam Was serdecznie na dzień z nami. Niko odstawiony do przedszkola, jakiś czas temu wróciłam, zdążyłam się troszeczkę ogarnąć, podmalowałam się. Co chciałam Wam powiedzieć, że ostatnio moja skóra, nie wiem od czego, ale zrobiła się bardzo sucha, więc te takie plamy, które tu widzicie, no to właśnie to są takie suche placki. Wydaje mi się, że to przez to, że mamy w domu bardzo, bardzo suche e, powietrze. Może nie jest tragicznie w porównaniu pewnie z waszymi domami, bo często przy update'ach roślinnych wy mi mówicie, ale u ciebie wcale tak sucho nie jest, wcale nie ma takiej słabej wilgotności, natomiast my to odczuwamy. E, powiem Wam, że moje dłonie natomiast w tym roku to jest jakiś hicior. Jak w poprzednich, pamiętam vlogmasach, e, rok temu, dwa lata temu, czy tam nawet trzy lata temu, skarżyłam Wam się cały czas na moje pękające dłonie, tak w tym roku jest spokój, w sensie pękają, natomiast stosuję żel aloesowy i właśnie jak sobie mm, posmaruję na przykład na noc, em, nakładam tak jak tradycyjny krem, nie jakąś grubą warstwę, nie nakładam żadnych rękawiczek, nie robię sobie tego w formie maski, tylko po prostu jak krem. Rozsmarowuję, czekam aż wesnie i idę spać. To po takiej nocy nie mam żadnych pęknięć na drugi dzień, wszystko jest pięknie zagojone, więc nie stosuję już żadnych kremów do rąk, tylko ten żel aloesowy i no całkiem, całkiem. Teraz widać, że są zaczerwienione i coś tu mi pękło chyba nawet, może to było dzisiaj, ale tak jak mówię, mam wrażenie, że to przez nasze suche powietrze, bo moja cera, na, no moja twarz też widać, że nie jest dobrze nawilżona, mimo że nakładam cały czas tą samą pielęgnację, która mi się dobrze sprawdza, więc coś chyba musi być. Yy, jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj wybieram się do lekarza, właśnie za chwilę, dlatego jestem tak, wiecie, bardziej elegancką. Ubierałam sobie ten, może nie żakiet, to jest taka narzutka, trochę u góry przypominająca żakiet, którą zamawiałam na Vinted. Kupiłam od jednej y, dziewczyny za jakieś śmieszne pieniądze i pokazywałam Wam, przepraszam, y, we vlogmasie, chyba nawet w pierwszym czy w drugim, i dzisiaj jest debiut. Dzisiaj będę właśnie mm, tak szła do, do lekarza. On jest taki dłuższy za pupę, więc no do ginekologa <laughs> jak znalazł. To to, a no i właśnie, jak, a propos właśnie lekarza, jeżeli e, zwlekacie z jakimiś badaniami, bo jest pandemia, bo jest coś tam, bo jest coś tam, to nie, pamiętajcie, przegląd trzeba regularnie zrobić. E, nieważne, że jest pandemia, nieważne, że się czeka na pewno do lekarza bardzo, bardzo długo, szczególnie do jakichś mm, specjalistów, to jest naprawdę nieistotne, wasze zdrowie nie poczeka, więc e, warto, jeżeli macie jakieś badania do wykonania, zwlekacie z nimi, to warto je zrobić jak najszybciej. Więc mam nadzieję, że tym y, moim też vlogiem dzisiaj Was zmotywuję, że jeżeli macie do zrobienia y, jakieś badania, jakiś ważny przegląd Waszego ciała, to warto to zrobić. Ja dzisiaj właśnie ginekolog.
Jedna rzecz jest, która mnie tak troszeczkę, może nie, że martwi, ale zaniepokoi, zaniepokoiła mnie, więc idę o to zapytać, ale też przy okazji, mm, przy okazji chcę się e, zbadać w kierunku raka. To jest takie badanie, które u nas się robi regularnie, właśnie nie pamiętam, raz na pół roku czy raz na rok. W każdym razie regularnie moja pani doktor mi robi takie badanie. E, I też, no właśnie, wypadło mi z głowy, muszę sobie to zapisać na kartce, żeby nie zapomnieć, o co mam panią doktor zapytać. <laughs> On ma od wczoraj taki humor, że to się w głowie nie mieści, nie Filip? On się bez przerwy śmieje. Jak się wczoraj bawili z Niko, to Niko nie umiał wytrzymać i też się tak niesamowicie śmiał, nie? Co to? O co chodzi? Powiedz, chyba już się zęby, nie? Przestały boleć i dlatego wrócił humor? Tak? A? <laughs> Nie, to jest jeszcze, to jest jeszcze nic, nie? Wczoraj dawałeś popis razem z Niko. Wróciłam od lekarza. Na szczęście jest wszystko w porządku. Udało mi się e, zrobić te badania, na których mi zależało. I przed chwilą y, wróciłam właśnie do domu i się zdziwiłam, bo Filip ciągle śpi. Alex miał na niego oko. Natomiast y, chyba po tych harcach, po tej takiej wielkiej radości, zabawach z rana, tak się zmęczył, że śpi dalej, więc ja skorzystałam z okazji, zrobiłam szybko obiad e, i Wam pokażę. Dzisiaj mamy takie burgery. Trochę mi się niestety rozpadł ten burger, zdejmując go z patelni. Trochę tam go dziabłam, nie tak jak powinno. W każdym razie takie domowe burgery. To jest zwykła bułka z makiem. Miałam po drodze kupić takie do hamburgerów, ale całkowicie mi to wypadło z głowy. Miałam w domu takie z makiem, więc e, wzięłam taką, jaką mam. E, do tego jest tutaj pod spodem sos barbecue. Jesteśmy z Aleksem olbrzymimi fanami. Jest roszponka, jest pomidor i jest właśnie burger robiony z fasoli. Ja Wam pokażę, czego ja używam. Kupiłam ostatnio taką fasolę cannellini. Ona jakoś mi najbardziej smakuje, jeśli chodzi o takie domowe burgery. Możecie to samo zrobić z pieczarkami, mocno zmiksować albo na tarce o drobnych oczkach właśnie zetrzeć sobie pieczarki, aż mi ślinka <laughs> cieknie, wybaczcie. Natomiast ja dzisiaj robiłam właśnie z tą fasolą cannellini, może być zwykła biała fasola, jak wolicie. Ja wrzuciłam to, tą fasolę do Lidlomixa, dodałam sól, pieprz, troszeczkę sosu Worcester, chyba tak się on wymawia, Worcester, papryka wędzona, czosnek granulowany, taki wiecie, suszony i tak samo suszona cebulka. To są te przyprawy, które Wam ostatnio pokazywałam ze Simply Organic. O, te sobie zamówiłam tak ostatnio dodatkowo, żeby mi się opłacała wysyłka i powiem Wam, że teraz sypię do wszystkiego. A w papryce wędzonej jestem od jakiegoś czasu po prostu yy, zakochana.
No żartuję, ale wiecie, o co chodzi. Bardzo często z niej korzystam. No i właśnie ym, ta, ta fasola jest zmiksowana z tymi przyprawami. Do tego odrobina wody, żeby łatwo się dało takiego burgera skleić i mąka pszenna. O, i wychodzi właśnie taki, taki burger. Najlepiej je robić mniejsze, żeby łatwo je przewracać potem na patelni. Ja zrobiłam takie większe i właśnie trochę miałam problem, żeby przewrócić, a potem żeby zdjąć. No. Chłopakom, ja zjem sobie takiego jednego burgera, bo nie jestem jakoś specjalnie głodna, jest przed trzynastą. Za godzinkę lecę mm, odebrać Niko z przedszkola, więc teraz szybko zjem obiad i może uda mi się przysiąść jeszcze do hiszpańskiego, chociaż mam takie wrażenie, że zjem obiad, przyniosę sobie mój zeszyt em, i laptop, właśnie będę się przygotowywać do hiszpańskiego i nagle się Filip obudzi. Pewnie tak będzie, więc nie wiem, co będzie z hiszpańskim. W każdym razie później idę odebrać Niko z przedszkola. Przypomniała mi się jedna rzecz. Wczoraj podcinałam moją um, sansewierię. Ona tutaj, <laughs> pokazuję palcem, bo ona tutaj leży, suszyła się przez całą noc. E, I przygotowałam sobie podłoże. Byłam przekonana, że już go nie mam, ale na szczęście mi zostało podłoże do sukulentów Coco, Coco. Zawsze mówię Coco, Coca Flora. I stwierdziłam, że póki teraz jeszcze Filip śpi, niko nie ma, nikt mi nie będzie przeszkadzać, posadzę sobie po prostu tą moją sansewierię. Tak jak wam mówiłam, ona jest poprzycinana. Coś ją zaczęło brać i przypuszczam, że ja ją przelałam. Nie wiem jakim cudem, podlewam ją raz na dwa tygodnie, ale bardzo zaczęła marnieć. Taka się zrobiła żółta, potem się zrobiła sucha i taka... No te liście przestały być takie twarde, jędrne, tylko taka ciapa się jakby <laughs> zrobiła. Nie wiem, nie umiem tego teraz wam wytłumaczyć. Jakoś mam myśli zupełnie gdzie indziej, bo oglądam teraz na YouTubie też jednocześnie film, który mnie tak troszeczkę... Ach, szkoda gadać o tej obecnej sytuacji, która się dzieje, ale nie chcę na ten temat mówić, bo <laughs> tylko sobie zepsuję niepotrzebnie humor. No i w każdym razie mam ym, to, co udało mi się z niej odratować, więc takie małe listki, mam nadzieję, że one się też ukorzenią. No i będę ją y, tutaj wsadzać do doniczki, do słomki, którą mam po mojej marancie. Maranta, powiem Wam szczerze, że wygląda świetnie, w sensie bardzo ładnie się ukorzeniła. Te korzenie mają już gdzieś po trzy cztery centymetry, więc jeszcze chwilkę poczekam i też ją wsadzę do, do ziemi. Myślę, że nie wiem, może w przyszłym miesiącu zobaczymy, może jeszcze teraz w lutym. Też mówię Wam, coś ją zaczęło zżerać, nie wiem, o co chodzi. Po przelaniu miała się chwilę dobrze, a potem zaczęła marnieć. I ktoś mnie ostatnio pytał, jak nie zapomnę, to Wam pokażę, jak ta moja alokazja. I powiem Wam tak, <laughs> jak była super bujna, tak zmarniała totalnie. Na pewno się pojawi w jakimś update'cie roślinnym. Teraz zostały jej trzy listki na krzyż, jeszcze te dwa mają takie dziwne plamy. I tak, To, co ja <laughs> sądzę, że jej zaszkodziło, to to, że po pierwsze miała za ciemno, bo ona stała tu w pokoju na regale przy wejściu, wiecie, pewnie gdzie. I tam rzeczywiście jest dosyć ciemno, więc teraz ją mm, przestawiłam. Stoi u Niko w pokoju na biurku, gdzie nagrywam. Tam jest okno wschodnie, jest jaśniej, ale tam nie ma w ogóle takich intensywnych promieni słonecznych. Nie przy samym oknie. My mamy jeszcze dodatkowo takie skosy, no bo mieszkamy na poddaszu, to tym bardziej. Tam jest moim zdaniem idealne światło do takich roślin, które potrzebują em, rozproszone światło i takie stanowiska bardziej cieniste. Więc zmieniłam jej miejsce, a druga sprawa to to, że niestety, ale wilgotność. Na pewno miała też zbyt niską wilgotność. Mimo że ona stoi na keramzycie, to mimo wszystko i zraszam ją też regularnie, to też myślę, że kwestia e, wilgotności. Zobaczymy, jak będzie się mieć teraz. Mimo że wyłysiała bardzo, zostały jej z tych nie wiem ilu, ale z, była bardzo bujna, zostały jej trzy liście i wygląda kiepsko, e, to rosną jej nowe liście. Jeśli się nie mylę, to pięć. Więc jak urosną, jak się otworzą, no to myślę, że już taka łysa nie będzie, że będzie wyglądać spoko, ale to będę Wam też pokazywać w update'ach, więc jak nie, pomnę, jak nie zapomnę, to też Wam pokażę dzisiaj właśnie tą e, alokazję, a teraz się zabieram za tą moją sansewierię. Bardzo ładne mam te listki i mam nadzieję, że uda mi się ją y, odratować. Pokażę Wam tą alokazję, póki jeszcze pamiętam, bo y, Niko jest już w domu, pewnie się zaraz będzie <laughs> bardzo dużo dziać, więc mogę szybko zapomnieć. Y, I te dźwięki, które słyszycie w tle, to jest Roomba. Ona się chyba, y, jeśli dobrze słyszę, oddala, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać. No i cóż, no tak jak Wam mówiłam, alokazja wyłysiała <laughs> bardzo, wygląda wręcz powiedziałabym śmiesznie, ale idzie ku dobremu, wychodzą nowe listki, więc mam nadzieję, że będzie ok. Tak ona teraz wygląda. <laughs> Trzy listki na krzyż, na dodatek na dwóch ma plamę, no ale tak jak mówię, obstawiam i wilgotność powietrza kiepską i że miała troszeczkę za ciemno. Natomiast coś tutaj się zaczyna pojawiać, coś tu zaczyna rosnąć. Obstawiam, że będzie pięć nowych listków. O, szkoda, że tracimy trochę ostrość. Natomiast jak widzicie, tu dwa, tu jeden, tu jeden i gdzieś mi się jeszcze jeden zgubił. <laughs> Liczyłam i powinno być pięć. W każdym razie, no liczę, że wyjdą z tego właśnie ładne liście, no i że uda mi się uniknąć tych przebarwień. Opryskuję ją regularnie. Nie dzieje się na razie nic, co by mogło świadczyć o tym, że jest z nią gorzej. Jest cały czas tak samo, nie ma gorzej, więc to jest pocieszające. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Melduję, że wygląda tak. Pewnie w jakimś update'cie roślinnym za jakiś czas się pojawi. Będę się już z Wami na dzisiaj żegnać, ale skorzystam jeszcze z okazji, że Niko się bawi, Filip jest tu koło mnie. <laughs> Dopóki nie zacznie skacz- skakać i mi przeszkadzać, to jest okej.
Skorzystam z okazji i polecę Wam super seriale. Ostatnio Wam ciągle polecałam książki, bo czytam ciągle i bardzo dużo, więc y, automatycznie często się pojawiają jakieś y, polecenia, o których mogę Wam powiedzieć. Natomiast wkręciłam się znowu w Netflixa. Jak ostatnio nie oglądałam praktycznie w ogóle, jakoś nic mnie tam nie przyciągało, tak odkryłam bardzo fajne mini seriale. No idzie właśnie Filip do mnie, zaraz się pewnie tutaj na mnie wczołga, bo mam jeszcze telefon i pewnie go bardzo zainteresuje. No i aparat oczywiście, nie Filip? Ostatnio znowu polubiłam się z Netflixem, bo odkryłam bardzo fajne mini seriale. Ja nie jestem fanką długich seriali, takich, które mają po kilka sezonów, po kilkanaście odcinków. Ja nie jestem w stanie tego przebrnąć. Ja jestem po pierwsze z tych osób, które są niecierpliwe i lubią szybko znać fabułę, więc jestem zdecydowanie większą fanką filmów niż seriali. Poza tym szkoda mi czasu, żeby oglądać właśnie takie długie tasiemce, więc świetnym rozwiązaniem są miniseriale. I wzięłam sobie telefon właśnie po to, żeby Wam powiedzieć tytuły, bo znam tylko te niemieckie. Zostawiam Wam też linki do tych seriali. Dwa, które obejrzałam dosłownie w przeciągu, nie wiem, trzech dni, bo mnie tak wciągnęły. To było Zostań przy mnie. Nie będę Wam nic zdradzać. To są um, miniseriale na podstawie <laughs> powieści Harlana Cobena, tak? Chyba ten pan się tak nazywa, Harlan, Harlan Coben, nie? E, więc to są thrillery połączone mm, z takimi dramatami psychologicznymi, można powiedzieć. No ogólnie trzymające w akcji. Jest wiele wątków, które się ze sobą e, wiążą, wydaje nam się coś, potem się okazuje, że zupełnie nie mieliśmy racji. W tamtym roku chyba polecam Wam Dom w głębi lasu, ała, nie drap mnie Filip. To też był taki miniserial właśnie też na podstawie powieści Harlana Cobena, to była polska produkcja i bardzo mi się ten serial podobał i tak mi się wydaje, że właśnie, że Wam go polecałam. Co byś chciał? Co byś chciał? Podoba Ci się, tak? <laughs> Dokończę i zaraz się będziemy bawić. Natomiast właśnie, mm, przypomniałam sobie, że oglądałam ten miniserial i znalazłam na podstawie powieści tego autora Zostań przy mnie. I ten drugi, który był również genialny, to był The Stranger. No super. Teraz oglądam Safe. Proszę mnie nie szczypać. Sorry, że tak dziwnie teraz mówię, ale będę mieć takie siniaki <laughs> na ręku. Nie, nie widać. Ale żeś mnie urządził, ale to boli. Filip, już cię biorę. Chodź tutaj do mnie bliżej. Um, The Stranger yy, właśnie i Zostań przy mnie, tak wam powiedziałam. Natomiast teraz oglądam Safe i zostały mi chyba dwa odcinki i uważam, że też ten serial jest naprawdę fajny. Wszystkie są, jeśli się nie mylę, po osiem odcinków. Jedyne, co mnie rozczarowało, to oglądaliśmy razem z Aleksem. Aleks przebrnął przez cały ten miniserial, ja natomiast gdzieś u, chyba na ostatnim odcinku już spasowałam, nie byłam w stanie Go przejść. Mm, on się nazywa Niewinny. I on w takim rankingu, który teraz oglądam na jakiejś stronie serialowa kropka p l, jest podobno jako pierwszy, że jest najlepszy z tych wszystkich. A mnie, powiem Wam szczerze, serial Niewinny się nie podobał z tego względu, że jest zbyt brutalny, jest za dużo akcji, gdzieś, gdzie się ludzie biją, a przede wszystkim są bite kobiety. Ja jestem zbyt <laughs> wrażliwa, ja nie lubię brutalności, nie lubię wylewu krwi, czy w ogóle wszelkich innych obrażeń, bicia, mordowania, więc nie, Niewinny niestety. Alex powiedział, że był bardzo fajny ten serial, ja natomiast odpuściłam i chyba właśnie został mi ostatni odcinek i nie wiem, czy do niego <laughs> wrócę. Dobra, ja kończę. Zostawię Wam linki do tych seriali na dole. Co ty tak skaczesz? Były naprawdę emocjonujące, wciągające, można je obejrzeć niesamowicie szybko, więc jeżeli nie jesteście fanami seriali, to te mini seriale naprawdę warto zobaczyć. Fabuła jest genialna, zakończenia są zaskakujące, a ja czekam tylko na wieczór, jak ała, jak moi chłopcy pójdą spać, to będę oglądać. Więc taki czeka mnie wieczór, a my żegnamy się, kończymy, bo tutaj ktoś ewidentnie chce bardzo, <laughs> bardzo skakać. Nie da mi nagrać, więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, ściskam buziaki, papa. I napiszcie mi, jakie seriale jeszcze polecacie. Tutaj widziałam na tej stronie, że jest jeszcze jakiś, którego nie widziałam właśnie na podstawie też opowieści tego Harlana Cobena, więc muszę obejrzeć. Jeżeli macie jakieś polecenia, to piszcie. Trzymajcie się, papa. Czemu nie dasz mamie nagrać? Czemu nie dasz nagrać? Mm? Gagatko ty jeden. Co ty tak podskakujesz? Będziemy tańczyć? Tak? Tak? Ty byś chciał chyba już bardzo, bardzo chodzić, co?